Rafa na rafie.
Mamciu, podróż do Australii trwa chyba dłużej niż lot na Księżyc.
Ale za to zobaczymy tę słynną wielką rafę.
Fajnie, że Kudłaty i Scooby startują tu w konkursie budowania zamków z piasku.
Jeśli wygram, to dzięki koledze z drużyny.
Ja też.
Chłopaki, jak to możliwe?
Oto domek na drzewie. Drzewko zrobić trudniej.
Pierwszy raz mamy wakacje, prawdziwe, leniwe wakacje.
Jest coś na początek. To o wielkiej rafie barierowej. Nie powala was myśl, że żyją tutaj prehistoryczne stworzenia?
Powaliłaby mnie, gdyby dało się z nich zrobić hamburgera. <laughs>
Lubię grać z godnym przeciwnikiem. Zawsze wygrywam.
Tak, przegrywasz równie często.
No, część z tych piaskowych szopek wygląda nie zgorzej.
Rozumiem, że był to wyraz uznania. Jestem Frank Martin, a to rzymska willa styl stanowczo pustynny.
Nieźle, gościu. I jestem Kudłaty, a to Scooby.
Wielcy Kudłaty i Scooby? Wasza kolejka linowa z piasku wciąż wozi turystów?
Tylko 6 kilometrów.
Dobrzy jesteście, ale porzućcie złudzenia. Nic nie odbierze mi zwycięstwa w tym konkursie. Choć może jednak odbierze.
Nasza plażowa imprezka ma nagłośnienie.
Hej, dość tego głąby! Możecie psuć ciszę gdzie indziej?
Spokojnie, zespół musi ćwiczyć przed koncertem. Nie lubisz muzyki, to może idź na spacer.
Mamciu, to masakryczni i Steve Harwell. Uwielbiam was.
Dzięki.
A nie można mieć i muzyki, i zamków z piasku?
Ryk waszych gitar niszczy nasze arcydzieła. Wracajcie do domu.
Ktoś nas tu przecież zaprosił.
No to czas naprawić ten błąd.
Przyjaciele, poszukajmy wspólnie złotego środka.
Właśnie, oto głos rozsądku.
Wy postaracie się grać ciszej, a my zrobimy grubsze ściany.
Tak, jasne, jeszcze się okaże.
Hej, to Rama Jam, główny organizator zawodów. Zgłosiliśmy do konkursu Zamek Króla Artura ze smażalnią paluszków rybnych. Nazwiemy go Karpielot. <laughs> To kiedy start?
Najpierw joga i parę ćwiczeń odprężających. Proszę, spróbujcie.
Wiesz, że joga zawdzięcza nazwę pewnemu misiowi?
Musimy nastroić się wewnętrznie na wzrost zręczności i kreatywności. Spójrzcie i uczcie się od pieska.
Dzięki.
Uwaga! To coś atakuje! Mamciu, widzieliście to? Wciągnął ich piasek. Nagle zniknęli.
Gdzie to koralowe coś?
Zniknęło.
Więc weźmy z niego przykład. Wracajmy, bo w domu jedyne, co nas może spotkać, to awaria prądu albo brak chrupek.
O nie! Wy musicie najpierw wygrać konkurs, a my rozwikłać zagadkę.